Także cześć, witajcie wszystkich bardzo serdecznie oczywiście w kolejnym odcinku, z tej strony Mietek. Ja was witam w serii na Boćkowie. Jest oczywiście w kolejnym odcinek. Na wstępie tego materiału chciałem pozdrowić oraz podziękować ostatnim 20 subskrybentom tego kanału, którzy oczywiście zostawili suba, a byli oczywiście nimi Agro Piotruś, Adrian Gołąb, Kamciok, Tomek, Kamil, Dawidku, Maciej, Tomek, Marcin, Mateusz, Hubert, Pano, Wiktor, 66TF, Matik, Kubiak, Nitroś, Beata, Adrianku, Rolnik z Wielkopolski chyba tu na końcu. No i Tomek Skaler. Także dzięki mordeczki, piona oczywiście. Dzięki oczywiście zostawiliście suba na tym kanale. A jeżeli ty, drogi widzę, chcesz być jak pozostali tutaj, których pozdrowiłem oraz wyświetliłem na odcinku, chcesz być jak oni, to wystarczy, że oczywiście pod tym odcinkiem zostawisz taką łapeczkę w górę, zjeżdżasz na dół, klikasz łapeczkę w górę. Jeżeli widzowie pod tym odcinkiem będzie a jakieś tutaj myślę takie 1300 łapek oczywiście w górę, to pojawi się jak najszybciej oczywiście kolejny odcinek ze serii na Boćkowie. I oczywiście jeszcze wystarczy zostawić suba na kanale, bo jest to bardzo ważne, żeby ci pozdrowić oraz wyświetlić, także zostaw łapeczkę w górę, suba na kanale i napisz tutaj oczywiście pod tym odcinkiem komentarz, a komentarz dzisiejszego odcinka to będzie oczywiście rakieta, także napiszcie hashtag rakieta, bo w dzisiejszym odcinku widzowie na naszym oczywiście tutaj miejscowości, czyli na Boćkowie, jest oczywiście zorganizowana akcja, a dokładniej powiem wam, że jest wystawa rakiety, tak. Niedaleko oczywiście mnie jest zaproszona cała wioska na godzinę 15, wiecie, tak bardziej, no tak środek oczywiście dnia. Mamy aktualnie godzinę 12, 12:36, także o 15 godzinie mnie wtedy oczywiście w tej godzinie o 15 nie będzie mnie tak zbytnio w domu, bo po prostu mam dziś wyjazd Citroenem, także wam tego zbytnio nie nagram. Oczywiście tej całej, zaprosili oczywiście całą wioskę, nie? Z Boćkowa, tam Rysiek będzie ogólnie jeszcze wszyscy. Zaprosili oczywiście na wystawę rakiety, prawdziwe rakiety. Będzie też pokaz później po godzinnym oczywiście pokazaniu rakiety. Będzie też oczywiście sam start rakiety. Oczywiście wszystko w reżimie sanitarnym, wiecie, tam oczywiście maseczki i te sprawy. Też określona liczba osób, chyba coś wiem z tego, co maksymalnie 200. Oczywiście też wiadomo, że wiecie, organizacja, znaczy się tutaj pokaz jest organizowany, więc prawdopodobnie ci z miasta pewnie też przyjadą na zobaczenie tej oczywiście tego widowiska. Bo wiecie, to będzie normalnie prawdziwa rakieta, będzie stare rakiety i będą sobie elegancko tam astronauci lecieć do nieba, nie? W kosmos, także Ogólnie fajna sprawa, nie? A ja wam właśnie chciałbym do dzisiaj wam nagrać, tylko że nie pojadę ogólnie na wystawę tej rakiety o godzinie 15, tylko w sumie teraz pojadę na tym Citroenem. Wiadomo, wszystko będzie prawdopodobnie pozamykane. Pokażę wam generalnie, jak to wszystko wygląda z daleka, bo tam zapewne dopiero wszystko będę przygotowywać. Nie wiem, czy ogólnie ktoś tam już będzie z tej całej organizacji, która będą przygotowywać tą rakietę i ten start, ten pokaz. No ale mam nadzieję, że wam się oczywiście dzisiejszy odcinek będzie podobał z właśnie prezentacji tej rakiety, prawdziwej rakiety. Także jak wam się będzie podobał, zostawcie od razu w następie tego odcinka łapeczkę w górę. No i oczywiście tutaj subika na kanale, tak jak mówiłem na początku odcineczka, napiszcie hashtag rakieta, ja wam oczywiście przypnę serduszko. Dawno też w sumie nie było tej serii na Boćkowie. I zobaczcie, troszkę tutaj jest dużo do roboty, bo jak widzicie jest troszeczkę tutaj u świń powywalane tych ziemniaków. No widzicie, ogólnie jest syf tutaj w oborze, nie? Co wam powiem, ogólnie jest syf w oborze, troszkę mamy tutaj niezadbane. Ostatnio był też sanepid, mieliśmy oczywiście pozałatwiać te wszystkie tutaj sprawy, te ogólne tutaj w oborze, żeby były te warunki dla świń, żebyśmy mogli dalej hodować i sprzedawać potem mięso. No i oczywiście tego to, że my nie porobili z Pipciem, także mamy tutaj troszeczkę małe kłopoty, bo jeżeli znowu zajedzie tutaj sanepid control, bo oczywiście byliśmy umówieni za miesiąc, więc będziemy musieli to prawdopodobnie poogarnąć, bo jeżeli tego, widzowie, jak mówiłem, nie poogarniamy, to będziemy mieć kolejne problemy tutaj, kolejno będziemy zostali mieć nałożone karę. I wiecie, i to oczywiście będziemy musieli zapłacić, nie? Jak zapłacimy, to będziemy mieć mniej pieniążków i nie będziemy mieć kolejnych nowych nabytków. Także oczywiście będziemy to musieli ogarnąć. Dwukołówka oczywiście jeszcze na razie stoi, ale myślę, że już za niedługo oczywiście znajdzie się kupiec do kupienia i nagramy oczywiście odcineczek, bo bardzo długo stoi w sumie ta dwukołóweczka. Więc za niedługo oczywiście ją zhandlujemy, sprzedamy i oczywiście weźmiemy za to pieniążki, także będziemy mieć. Tutaj oczywiście jeszcze mamy te palety z jajkami. Zobaczcie ogólnie tutaj. Mamy oczywiście tutaj te jajka, no dosyć sporo, bo mamy coś około chyba, czekajcie, ja policzę, 4, 8, no dosyć sporo, chyba z 20 paczek mamy, także dosyć sporo. Tutaj ta paczka ile ona ma? Tu nie pokazuje teraz, tak? 5% ma, dobra, to czyli jak ona się napełni do 120 litrów, tak? Nie, do 150 litrów, to wtedy oczywiście tę paczkę sobie przenosimy tutaj. Też oczywiście zorganizujemy na wiosnę, myślę, że na wiosnę jakoś, nie? Jak się Pipciu zgodzi, to oczywiście na wiosnę, bo w jesieni najbardziej tutaj najwięcej jajek teraz jest. Więc pozbieramy wszystkie paczki, weźmiemy sobie, kupimy może jakiś tutaj przyczepkę samochodową. I oczywiście pojedziemy na rynek. Na rynek oczywiście sprzedać tutaj te jajka. No ale tak jak mówiłem, dzisiejszym odcinkiem się zajmujemy oczywiście tą wystawą. Mamy godzinę 12:40, także troszkę schodzi. Musimy się śpieszyć, bo jak mówiłem, ja o 14:30 mam oczywiście zorganizowany tutaj wyjazd, więc my oczywiście wejdziemy, pooglądamy po prostu z daleka, oczywiście tą tutaj rakietę. Chciałem wam właśnie to pokazać, także my oczywiście nie jesteśmy zaproszeni, bo jak mówiłem, cała wioska jest zaproszona oczywiście na tutaj, na prezentację tej rakiety i oczywiście późniejszy start, także późniejszego startu oczywiście nie pokażę wam, nie nagram wam tego, no bo niby jak wam mam nagrać, skoro ja nie będzie po prostu mnie w domu. Także nie będzie wam kto tego nagrać, więc dlatego jadę teraz, wam ogólnie pokażę, jak ta rakieta będzie wyglądać. No ale start po prostu nie będzie, bo mam akcję zorganizowaną. Zobaczcie, już tutaj nawet widzicie tą rakietę. Zobaczcie, jest naprawdę potężna. Widzicie, tam jakieś domki, są takie blaszaki ponastawiane. Ogólnie jakieś auta towarowe, bo prawdopodobnie, wiecie, przywieźli w częściach, tutaj ją pewnie poskładali. Także zobaczcie, taka rakieta się ogólnie prezentuje. No bardzo dużo jest, także wszystko w sumie przygotowane już, bo prawdopodobnie jest ten plac wykupiony. Ja sobie zajadę gdzieś tutaj na ubocze. Podjadę sobie, wiecie, widzowie, gdzieś tutaj sobie podjadę, żeby, wiecie, nie stać w sumie tak gdzieś tutaj, żeby po prostu się nie pchać tutaj, nie stać na samym środku tym autem, to sobie zjadę i zobaczcie generalnie jakie to jest potężne z daleka, zobaczcie, jakie to jest duże. Widzicie sami, tu w sumie jest ktoś wykupił po prostu ten plac, bo to wykupiła ta cała firma, organizacja oczywiście tej prezentacji tej rakiety i tutaj startu. Nie wiem, czy w przyszłości może będzie ogólnie jakaś tutaj, jakaś cała fabryka tych rakiet, ogólnie nie wiem, NASA. Nie mam w sumie pojęcia, co to będzie. No ale mówię, na razie jest takie chyba to chwilowe, jest wykupione przez jakiegoś porządnego biznesmena. Oczywiście działka została tutaj wykupiona koło mojego tutaj pola, bo oczywiście tutaj żeśmy w poprzednim odcinku kosili trawę. Co z dzieckiem? Z dzieckiem oczywiście żeśmy zadzwonili widzowie na policję. Czekajcie, bo kamerka jasno. Zadzwoniliśmy oczywiście na policję i znalazła się oczywiście tam ktoś podrzucił, ukradł dziecko z domu, matce tam i oczywiście podrzucili do nas do domu, także znalazła się oczywiście osoba, która odebrała dziecko z naszego domu. No i oczywiście pozbyliśmy się tam problemu. Także sprawa została wyjaśniona. A wracając oczywiście do tej rakiety, tak jak mówiłem, prawdopodobnie ktoś po prostu wykupił, jakiś biznesmen tutaj rakietę i prawdopodobnie za niedługo powstanie chyba to jakaś firma, chyba że to jest po prostu tylko chwilowe, bo oczywiście wstęp bilet tutaj prezentacji tej rakiety kosztuje 30 zł. Ale nie wiem w sumie, czy widzowie warto tutaj przychodzić, wiecie, chodzi mi o to, czy kupować bilet za 30 zł. Bo po prostu można sobie oczywiście tak jak ja, oczywiście po Januszowego tutaj, po Januszem jestem takim, nie? Że wiecie, można sobie stanąć tutaj z daleka i obejrzeć też tą rakietę, nie? I po co mam w sumie tam wchodzić, podchodzić i patrzeć, nie? No ale ja oczywiście dzisiaj taki odcinek byłby troszkę nudny, gdybyśmy widzowie nie odpalili tej rakiety i nie polecieli w kosmos, nie? Także ja mam tutaj oczywiście taką chęć odpalenia tej rakiety i polecenia oczywiście w kosmos. Bo jak widzicie, tam jakieś tiry stoją, nie wiem, w sumie to chyba jakieś przeładunkowe, nie wiem, może z paliwem, wiecie, bo tu Może paliwo przywiezie tej rakiety, nie wiem w sumie jak to jest. Oczywiście te wszystkie blaszaki, które prawdopodobnie tutaj służą do tego, żeby wiecie, sterować oczywiście tą rakietą, kiedy start, kiedy odlot i wiecie te sprawy. No ale jak widzicie, tutaj jest wszystko oczywiście oznakowane. Znak stop, czyli żebyśmy tu nie podchodzili, można z daleka. No ale tak jak mówiłem, na razie ludzi nie ma. Całe oczywiście te wszystkie pracowników tej organizacji tutaj. No jakoś w sumie też nie widać, nie? Jakoś nie widać, nie słychać nich. Także jakbyśmy widzowie z tego nie skorzystali, w sumie odlecieć taką rakietą, no to w sumie byłby nudny odcinek, nie? Także ja to widzowie pomyślałem, żeby w sumie odpalić tą rakietę i polecieć w kosmos. No ale czy to się uda, widzowie, nie wiem, czy jestem taki porządnym operatorem takiej maszyny, nie? Bo to jest porządny sprzęt. Zobaczcie, jakie to jest duże, nie? To jest, widzowie, to jest, nie jest taka prosta sprawa, nie? No ale widzicie, zorganizowali, przyjechali w tydzień, postawili to oczywiście ten blaszak, dwa blaszaki, ogrodzenie, wykupili plac. No nie wiem, mi to troszeczkę będzie widzowie przeszkadzać, nie? Bo wiecie, jeżeli te rakiety niby tutaj założą to całą firmę i niby te rakiety jak będą tu cały czas codziennie startować, to wiecie, to będzie w nocy czy tam w dzień, no to będzie bardzo tutaj ostraszające dla zwierząt naszych świń, bo wiecie, to będzie straszny tutaj hałaśliwy taki dźwięk, nie? Bo wiecie, jak to rakieta startuje, to będzie bardzo głośne, nie? Także jeżeli takie coś tutaj będzie, założę oczywiście taką firmę i to miało właśnie być na celu tutaj startowanie tych wszystkich rakiet, no to będzie, no będzie to straszne, nie? Tutaj dla całej miejscowości. Więc myślę, że mam nadzieję, że takie coś nie będzie tutaj, nie? No ale tak jak mówiłem, chciałem właśnie dzisiaj nią wystartować, także podejdziemy sobie troszkę bliżej, przeskoczymy przez ten płot. Chciałem wam pokrótce pokazać, co tu się znajduje. No to oczywiście ten blaszak. Ale mówię, zobaczcie, tam z tyłu w sumie jakieś deski sobie jeszcze leżą. Także pewnie w przyszłości będzie coś tutaj budowane, więc na pewno nie jest to chwilowe. Bo jeżeli byłoby to chwilowe, no to nie stawialiby oczywiście takiego potężnego ogrodzenia, bo jeżeli by mieli stawiać takie chwilowe ogrodzenie, to postawiliby dwa paliki, trzy paliki, cztery paliki, kawałek 5-metrowej, 10-metrowej siatki i tyle, nie? A tu widzicie, to jest porządne ogrodzenie, bo to jest zakupiona siatka. Tutaj takie metalowe oczywiście tutaj rury. No i tutaj oczywiście taki tutaj ogrodzenie dolne, nie? To jak widzicie, to wszystko jest no, zrobione tutaj porządnie. Murarz tynkarz, nie? Akrobata, także tu jest porządnie to zrobione, fachowcy przyjechali, więc to nie jest na pewno chwilowe. Nie jest to na pewno chwilowe. Także my oczywiście, ja jestem w sumie zadowolony, bo wiecie, mówiłem, będzie ten potężny hałas. Nie będzie się tutaj w stanie mieszkać. No ale tak jak mówię, no zobaczcie, no tutaj jakieś deski są już przygotowane. Pewnie ten dostawczak wszystko to przywiózł. Reszta tam, zobaczcie, tam jeszcze jakiś taki stoi, tutaj jeszcze jakiś taki tirowiec stoi.
No dużo tego, dużo tutaj stoi, tutaj generalnie jest barykada z jakimiś bajerkami tutaj zaogrodzili, żeby wiecie, bliżej nie podchodzić te rakiety. No zobaczcie, bardzo duża kopuła, no tak to wygląda, nie? Tak to wygląda, także mówię, troszkę słabo, bo dzisiejszy odcinek wyglądał, gdyby z niej skorzystać, nie? Tutaj widzicie chyba zbiorniki z paliwem, tutaj mamy te beczki przygotowane, te czerwone już pewnie. Nie wiem, czy ona w sumie zatankowana, czy nie zatankowana, także nie wiem. To chyba coś do wody. Także mówię, oni to prawdopodobnie mają w sumie wszystko przygotowane chyba już tutaj pod, no po prostu pod rozwijanie się, nie? Bo mówię, jeżeli tutaj przyjedzie bardzo dużo ludzi z miasta, no to oczywiście będę kupować te bilety, będę organizować kolejne oczywiście tutaj prezentacje tych rakiet, no to kasę z tego będę mieć, nie? Jeżeli będę mieć kasę, to nie będę z tego rezygnować, tylko będę jeszcze większą firmę zakładać, większą organizację, będę się tutaj oczywiście rozwijać i będzie większa fabryka powstanie, nie? A jak większa fabryka powstanie, to nie będzie się dało mieszkać w ogóle na tym Boćkowie i wiecie, jak firma się będzie rozwijać, będę mieć więcej pieniędzy, to większą, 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 jeszcze większą będą kupować tutaj oczywiście działki, hektary, ary, no i oczywiście wykupię całe Boćkowo i nie będzie nas, nie? Wiecie, zapłacą nam taką tam solidną cenę i pewnie się wyprowadzimy z tej oczywiście miejscowości. Ale to wszystko w sumie dopiero w przyszłości, oczywiście i kolejnych tej odcinkach tej serii. Chciałbym właśnie dzisiaj wsiąść do tej rakiety, wystartować, zobaczyć w sumie jak to działa, jak to w sumie sobie lata, także wchodzimy oczywiście do tej rakiety. Mam nadzieję, że tu w sumie chyba nikogo nie ma. Czekajcie, sobie w sumie odsunę tutaj te barierki. Ale w sumie jak to będzie startować, ta rakieta w sumie, nie? To wiecie, to w sumie to jest bardzo duże powietrze, tam wiecie, to ciśnienie, to gdyby tutaj te stały te barierki, gdyby tutaj zapalić tą rakietę, to wszystko by odleciało, wyfrunęłoby poza to ogrodzenie, bo wiecie, jak to jest takie ciśnienie, to powietrze, to wszystko by się zgromadziło, ten ogień cały, to wszystko by tutaj, wszystko by fruwało tutaj, nie? Także nie wiem, po co to w ogóle ponastawiali, bo z tego co wiem, to właśnie prezentacja oczywiście tej rakiety jest o godzinie 15, a sam start, coś mówiłem, godzina po prezentacji, to chyba o 16, jak dobrze im pójdzie, po godzinie 16 mieli właśnie rozpocząć start tutaj tej rakiety, nie? No ale dobra, ja to sobie wsiadam do tej rakiety i zobaczcie generalnie jak to wygląda. No potężne, potężne, nie? Oczywiście. Bardzo fajnie to wygląda. No rakieta duża, no duża, nie? No tak samo w realu duża oczywiście, nie? Kolorystyka, no w sumie chyba tak jak powinna wyglądać ta rakieta, nie? No ale mówię, jest potężna, jest potężna rakieta. To nie jest, widzowie, byle co, tylko to jest po prostu już porządny sprzęt, nie? To jest porządny sprzęt. Tutaj normalnie można siadać i lecieć, nie? Dobra, to co, widzowie? Myślę, że chyba sobie zapalimy w sumie tą rakietę. Oczywiście zrobimy sobie tutaj odliczanie. Odliczanie oczywiście tutaj tej rakiety. Także widzowie, oczywiście sobie zrobimy tutaj oczywiście start tej rakiety, całe oczywiście odliczanie. Także zaczynamy oczywiście start tą rakietą, lecimy w kosmos, widzowie, także przygotujcie się oczywiście na...
Liftoff will start in T-minus 10 seconds. 10, 9, 8, 7,
Odpalamy oczywiście rakietę.
5, 4, 3, 2, 1, We have ignition.
I zobaczcie teraz, jak lecimy sobie w kosmos. Starting. I lecimy w kosmos, widzowie. Zobaczcie, wszystko widzimy, co jest w powietrzu ogólnie. No całą naszą oczywiście, to całe Boćkowo, nie? Tylko teraz jest, widzowie, problem mały, bo ja oczywiście nie mam spadochronu i w sumie nie wiem, jak to w sumie wylądować teraz takim, nie? Takim bombowcem dużym. No ale zobaczcie, normalnie lecimy sobie w kosmos, nie? Zobaczcie tutaj. Tylko właśnie nie, ogólnie nie wiem, jak wygląda teraz, widzowie, cały proces oczywiście lądowania tej rakiety. No bo nie wiem, w sumie poleciałem w kosmos i teraz jak mam to w ogóle wrócić na ziemię? Bo spadochronu w sumie nie mam. Także niezła akcja teraz się wydarzyła, nie? A czekajcie, może awaryjnie może jakoś wylądować. O, czekajcie, bo teraz spadam na ziemię. Także nieźle. Ciekawe, czy mają widzowie bilety tutaj zorganizowane, że można właśnie sobie polecieć w kosmos. Za jakąś odpowiednią cenę i wylądować sobie tego. Ale czekajcie, bo przecież chyba się to rozbije. Czekajcie. O, silnik widzę zgasł. I cyk, elegancko, żebyśmy sobie wylądowali. Także ogólnie spoko sprawa. Fajnie sobie można polecieć w kosmos. Generalnie fajna tutaj rakieta. Można fajnie się pobawić. Także ogólnie wam zaprezentowałem tu właśnie tą rakietę. Mam nadzieję, że właśnie wam się tutaj podobała oczywiście cały start tutaj i lądowanie oczywiście tej rakiety. No mam nadzieję, że rzeczywiście firma się tutaj w sumie rozwinie, bo mówię, naprawdę będę mieć tutaj duże zainteresowanie, bo wiecie, jak to zacznie się tutaj bilety kupować i w ogóle całe loty tą rakietą, także każdy będzie tutaj zascynowany taką właśnie tutaj taką akcją, także każdy będzie, widzowie, wiecie, wykupywał bilety i oczywiście będzie lato w kosmos, także wiecie, nie? Firma dziś się rozwijać, także no życzę mi oczywiście jak najlepiej. Ja wam zaprezentowałem fajnie, fajnie chciałem zrobić właśnie taki odcineczek właśnie z tym. Oczywiście z takiej akcji tutaj właśnie starty tej rakiety i ogólnie tej rakiety. Może właśnie ktoś nie wiedział, że taka rakieta jest do farminga. Także w sumie jej pokazałem wam, że taka rakieta właśnie istnieje, fajnie sobie można polatać, także ogólnie fajnie. Jeżeli wam sam odcinek się podobał, to oczywiście wiecie, co zrobić. Zostawić tutaj łapeczkę w górę oczywiście pod tym odcinkiem, także strzelcie taką łapeczkę w górę. Będzie ogólnie fajnie, tak jak mówiłem, 1300, będzie kolejny, oczywiście pojawi się jak najszybciej odcineczek z Boćkowa, także tutaj jeszcze strzelcie subika na kanale, jak ten kto nie subskrybuje kanału, także nie strzeli subika na kanale, bo to jego nic nie kosztuje, a dla nas to jest wielka motywacja do kolejnego działania na YouTubie. Komentarz oczywiście, hashtag rakieta, oczywiście przypnę serduszko, także trzymajcie się i do kolejnego odcinka, czołem i cześć.